Siemanko, ladies and gentlemen.
We got him.
Tak, we got him. Mamy w końcu Intela, dotarł do mnie, dotarła moja kopia i za to chcę podziękować Hero, bo mam nadzieję, że sztuka od Intela jeszcze dotrze, bo tej będę musiał się pozbyć, będę musiał odesłać. Natomiast dziękuję Hero za poratowanie mnie w tej sytuacji i podesłanie zestawu prasowego Intela. Podesłali też płytę główną, o niej sobie za chwilę pogadamy, a dzisiaj sobie ogólnie pogadamy. Nie będę robił odpakowania, odpakowanie tego zestawu macie na kanale IT Hardware, wrzucę Wam go w linku pod filmem. Co prawda zamontowanie tego odpaczkowania, że tak powiem, zabiorę się zaraz po nagraniu TechNiusa, bo nagrałem go chwilę przed TechNiusem. Było to robione tak na gorąco, jeszcze jak tak naprawdę dostałem jakieś pudełko. Podejrzewałem, że tam jest ten Intel, ale nie byłem tego pewny i robiłem to na unboxingu na żywo, żeby mieć te pierwsze uczucia takie, wiecie, autentyczne, żeby one były faktycznie pierwsze. I pierwszy raz odpakowałem tą paczkę właśnie na tym unboxingu. Piękne to pudełko, piękne procesory i cieszę się, że je dostałem na premierę. Ale porozmawiamy sobie dzisiaj o nich. Porozmawiamy sobie o procesorach, o tym, jak wygląda sytuacja z cenami pamięci RAM, płyt głównych, właśnie w korelacji z cenami procesorów, o których, no wiecie, wczoraj to troszeczkę niefortunnie wyszło. Ja wczoraj powiedziałem o cenach w odniesieniu do cen amerykańskich, które wyciekły dosłownie sekundę, znaczy sekundę, wyciekły sporo wcześniej i ja na podstawie tego zrobiłem odcinek, podałem tam polskie ceny, ale oficjalnie polskie ceny pokazały się zaraz po wypuszczeniu TechNiusa, dlatego większość z Was, oglądając TechNiusa, już znała polskie ceny. Znamy polskie ceny i powiem Wam szczerze, Intel naprawdę tutaj mocno gra, bo nie ma tutaj walki, w sensie nie ma tutaj takiej wyceny hardkorowej, że oni wprowadzają absolutnie najlepszy produkt na rynek, jaki będzie w segmencie procesorów i jednocześnie chcą za to kupę kasy. Ok, podwyżki w stosunku do generacji poprzedniej są, ale stosunkowo nieduże, a przede wszystkim stosunkowo nieduże w stosunku do konkurencji, dlatego no testów jeszcze nie mam, ja jeszcze nie robiłem w ogóle, bo na tyle co to odpakowałem, więc ja bazuję tak naprawdę tylko i wyłącznie na tym, co przeciekało do nas, do mnie i o czym Wam mówiłem przez ostatnie miesiące, właściwie o tych prockach to od niemalże roku do Was gadam. I no wygląda na to, że będą to absolutnie najmocniejsze procki na rynku, jakie w ogóle będziemy mieli dostępne na chwilę obecną, przynajmniej do premiery Zen 3+. Pytanie, kiedy ta premiera?
Chodzą plotki, że AMD ma jakąś prezentację na 7 listopada, ale raczej będą to procesory nowe Epiki serwerowe, jak również też karty graficzne serwerowe. Na razie o Zen 3 Plus ni widu, nie słychu, a szkoda, bo tutaj trzeba odpowiadać, bo Intel, no zmiecie z planszy, zmiecie, powiem wam szczerze, wierzcie lub nie, wyzywajcie mnie tam od jakichś fanboyów czy coś takiego, mam koszulkę, tylko że nie w temacie, bo to z kart graficznych, ale koniec końców trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. Jeżeli przecieki się potwierdzą, to te procesory będą rządzić pod każdym względem. No wielordzeniowo 5950X będzie się bronił, ale 5950X będzie droższy od tej dziewiątki. I no tak naprawdę większość będzie chciała stawiać na nową platformę. Ale uwaga, tutaj właśnie rodzi się takie pytanie. Nowa platforma. Jak to wszystko będzie wyglądać cenowo? Bo procesory procesorami, ale do tego dochodzą pamięci RAM oraz płyty główne. I tutaj już nie jest tak różowo. Ten Mobas, który mi podesłało właśnie Hero, jeszcze raz Wam dziękuję. Tu nie ma żadnego lokowania jak coś, ale bardzo dziękuję, bo jestem po prostu wdzięczny, że mogę mieć to w dniu premiery, a mam nadzieję, że od Intela sample do mnie dotrą. Naprawdę, trzymam kciuki. Tak, mówiłem o tym od roku, więc fajnie byłoby mieć na premierę. To jest najtańsza, jedna z najtańszych, o ile nie najtańsza płyta główna pod Alder Lake'a. Z690 UD DDR4 od Gigabyte'a. Zawsze seria UD była najtańszymi płytami na serii Z, a ta nie zmienia tej tendencji i to będzie najtańsza płyta, przynajmniej z tego, co tam rzucałem na X-Komie i na Morelach okiem, no to faktycznie ta płyta 619 zł. Wersja tej samej płyty na DDR5 chyba 979, a ta 919. No i będę miał obie te płyty, żeby móc porównać właśnie wydajność procesorów na DDR5, jak i na DDR4. I problemem nie są płyty główne. Problemem będą pamięci RAM. Aha, jeszcze wracając do tej płyty głównej. Dlaczego płyty główne nie są problemem? Bo są droższe, ale obczaiłem sobie tą płytę troszeczkę i tu jest 16 plus 1 plus 2 fazy, więc to jest naprawdę mocarne, jeżeli chodzi o fazy płyta główna. Wyposażenie, no cóż, o tym będziemy sobie pewnie dyskutować bliżej premiery. A na Z590 tam było zaledwie 12 faz, więc różnica w zasilaniu dostarczanym do procka jest ogromna, dlatego też koszt wzrósł i wzrósł, że tak powiem, wymiernie, bo nie ma tutaj nadal tej samej 12-fazowej sekcji ze zmienionym gniazdem. Jest tu dużo lepsza, dużo mocniejsza sekcja zasilania, więc można powiedzieć, że te koszty są uzasadnione. Ale koszty płyt głównej nie ma tutaj dużych wzrostów, bo ta płyta główna na Z590 nigdzie nie znalazłem ceny, ale z tego, co mi gdzieś tam świta, kosztowała w dniu premiery jakieś 700 zł, więc mamy wzrost no o 200 z drobnymi. To dużo, to dużo, ale nie tyle co na pamięciach. I tutaj rodzi się dla mnie pewien problem, no i kilka rad dla Was. Dlaczego? Po pierwsze, pamięci. Akurat znalazłem tylko na x-komie, więc mamy tutaj ceny z x-komu za jedną kostkę. 16, nie, tutaj jest chyba dwie są. Za 32 giga pamięci 1500 zł. To na podstawowej specyfikacji. Czyli za 64, które ja mam tutaj, tutaj mam 64 gigasie, od Fury, tutejszy jest Fury, z podstawowym taktowaniem tu są lekko podkręcone. Ten zestaw kosztuje jakieś 1000-1200 zł. Tutaj za zestaw o takiej samej pojemności zapłacimy 3 koła. 3 koła, nie, także to jest absurd, ale już Wam tłumaczę, dlaczego tak jest. Mały przerywnik, musiałem przełknąć ślinę, żeby Was później nie denerwować tym łapaniem powietrza nerwowym. Dobra, dlaczego tak jest? Po pierwsze, dlatego, że nowe pamięci są w produkcji od stosunkowo niedawna. Nie ma pełnych stanów magazynowych. Ceny muszą być duże tych pamięci, bo jeżeli byłyby tanie, szybko by się wyprzedały, byłyby braki i znowu wtedy byłyby drogie. Są drogie, jest ich mało i tak się sprzedadzą. Dlaczego? No najwięksi fani, geecy, fanatycy technologii i tak kupią, więc możemy wrzucić ceny. Podatek od nowości na DDR5 jest gigantyczny. Dlaczego na DDR5? Bo to jest pierwsza zmiana od 7 lat. Płyty główne podobne widujemy praktycznie co roku. Taki lekki, lekki, lekki upgrade, no więc możemy robić, skoro jest lekki upgrade, chociaż sekcji jest całkiem zacny, ale zobaczymy, czy utrzyma Alder Lake'a. Moim zdaniem w ogóle te płyty muszą mieć taką sekcję. Jak one mają jakkolwiek utrzymać tę i9, to muszą mieć taką sekcję. Zobaczymy, jak ta i9 wypadnie w testach, bo TDP niby 125 W, ale jak koniec końców skończy się to na poborze energii i temperaturach, to zobaczymy. Płyty główne, lekki upgrade, więc lekki upgrade ceny. DDR5 to jest coś zupełnie nowego. Wszyscy są tego ciekawi, jak to działa, jak to będzie działać. Jeżeli DDR5 byłyby tylko troszeczkę droższe od DDR4, no to wszyscy by się na te DDR5 rzucili, no i nikt by praktycznie nie rozważał kupienia starszej platformy na DDR4. A przecież te DDR4 trzeba sprzedać. Nie po to one są w magazynach, żeby one tam już zaczęły leżeć, bo wszyscy się rzucą na DDR5. Po pierwsze, jednym czynnikiem jest to, że DDR5, no jest ich mało, więc szybko by się wyprzedały, no i ich produkcja będzie wolno postępować. Stany magazynowe muszą się nastakować, żeby pewien bufor był dostępny, żeby te pamięci nie schodziły od razu, tylko ten bufor na przykład gdzieś tam w Chinach, na Tajwanie na przykład, żeby on był i żeby jak tutaj się kończą w Europie, żeby można było zamówić i zanim się całkiem skończą, żeby przyszły. Do tego czasu minie może rok, może 2 lata, zanim taki bufor się zbuduje. No a w międzyczasie, tak jak mówiłem, DDR4 trzeba sprzedać. To nie jest tak, że po prostu można zacząć sprzedawać w tej samej cenie, bo nam wtedy zostanie cała masa DDR4, które są no niesprzedawalne, nieużywalne, a z biznesowego punktu widzenia to jest bez sensu. A pamiętajcie, wszystkie firmy Intel, AMD, wszystkie firmy robiące pamięci, płyty główne, to nie są firmy zajmujące się działalnością charytatywną, żeby tam dostarczyć najnowszy na rynku sprzęt, bo my chcemy DDR5, dawać nam DDR5. No nie, one się zajmują działalnością biznesową. Przede wszystkim mają robić kasę, a nie dostarczać nam sprzęt. My wiem, ja sam łapię się na tym nieraz, że my często myślimy o tych firmach jako o naszym źródle nowych technologii, o naszym źródle najnowszych procesorów, o naszym źródle tego, żeby nam się dobrze grało, żebyśmy mieli fajny sprzęt i że te firmy mają o nas dbać. Owszem, mają o nas dbać, bo jak nie, to pójdziemy do konkurencji. Nie weźmiemy Intela, tylko weźmiemy AMD, nie weźmiemy Nvidia, tylko weźmiemy Intela i tak dalej. Nie weźmiemy takich pamięci, weźmiemy inne. Dlatego muszą o nas dbać w ramach jakiejś technologii, ale koniec końców najważniejsze, o co muszą dbać, to o swoje finanse i budżet. Bo jeżeli o to nie będą dbać, no to się stoczą w dół, tak jak w pewnym momencie zrobiło to AMD, że gdyby nie fakt posiadania jakiejkolwiek tego, że są przepisy antymonopolowe, to Intel by za jakieś odpadki, za jakieś drobne kupił AMD i zawinął ten ich cały interes, bo tyle ta firma była warta. Tyle, że prawo antymonopolowe tego zabraniało. A dlaczego? Przez kiepską, naprawdę kiepską politykę finansową. Więc trzeba o to dbać. Dlatego te firmy najpierw skupiają się na tym, żeby... No, ja, oczywiście mi też jest z tym źle, że takie coś kosztuje 3 koła. To nie jest tak, że tylko wam jest z tym źle, mi też jest z tym fatalnie. Ale jednak i nie wymagam zrozumienia tych firm, po prostu ceny są absurdalne. Ale zaraz do tego przejdziemy, jak to może wyglądać w przyszłości, jeżeli chodzi o upgrade, nie? Z DDR4 na DDR5 i tak dalej. Chodzi koniec końców o to, że te ceny teraz takie będą i nie ma co liczyć na niższe, na pewno do końca tego roku. Odrobinkę spadki na pewno mogą się pojawić, bo przez te 2-3 miesiące na pewno jakoś już się tam dostokują te magazyny z DDR5. Ale tak naprawdę na dobre rynek rozwinie się dopiero w przyszłym roku, a w pełni rozwinie się dopiero w 2023, że będziemy mogli mówić o przewadze DDR5 nad DDR4. Oczywiście w naszym wąskim gronie tych fanów technologii, graczy i tak dalej, myślę, że szybciej. Myślę, że 2022, końcówka 2022 roku, tam już będzie tych DDR5 bardzo dużo, ale 223 to jest ten rok, gdzie moim zdaniem nastąpi przełom pomiędzy przewagą na DDR5 nad DDR4. No i teraz co robić? Co robić? Bo płyty są troszeczkę droższe. Procki wycenione są bardzo dobrze, jak na to, jaką nam przynoszą wydajność, bo lekki upgrade cenowy jest w stosunku do tego, co mieliśmy w poprzedniej generacji. Jak to się rozwinie w związku z popytem, o tym mówiłem wczoraj, więc tutaj nie wiemy, jak koniec końców będzie wyglądał ten popyt, stany magazynowe i czy Intel da radę zapewnić stały łańcuch dostaw, tak że te ceny nagle nie okaże się, że premiera będzie gdzieś, chyba 4 listopada ma być premiera sklepowa, to że okaże się, że już 10 listopada procki się skończyły i cena puf, w górę, nie? Na to musimy czekać, tego nie wiem, jak to się wydarzy, bo to by musiały wiedzieć sklepy i troszeczkę powiedzieć, jak wyglądają ich stany magazynowe. Na razie ochoczo, jak zawsze, przedsprzedaż jest odpalona. Jest odpalona, czy się okaże, że przedsprzedaż będzie w pełni zaspokojona, czy może dostawy będą się ciągnąć miesiącami. O tym wszystkim przekonamy się za te kilka miesięcy, czy nikomu procków ze zamówień pierwotnych nie brakuje. Ale wróćmy teraz do sytuacji z RAM-em. Nawijam jak najęty, przepraszam Was za to, ale jaram się na maksa, no powiem Wam. Dostałem procki na premierę. Człowiek się interesuje tym dekadę, ponad i ma taką okazję, że ma procka przed premierą sklepową. No to jest niesamowite wydarzenie w życiu człowieka, który się interesuje technologią, więc musicie mnie troszeczkę zrozumieć. Także się jaram, ale jaram się też tym przełomem, który następuje w technologiach. Nie jaram się absolutnie tym. Cenami DDR5 wyglądają strasznie, aczkolwiek ja rozumiem, dlaczego tak jest i troszeczkę tego się spodziewaliśmy. Ja nie spodziewałem się takich cen. Myślałem, że będzie no dwa razy więcej, w sensie dwa razy drożej za gigabajt, no ale jest niemal 3 razy drożej za gigabajt, tak mniej więcej. Przynajmniej na razie wydaje mi się, że za miesiąc, dwa może być dwa razy drożej, ale z tymi wysokimi cenami troszeczkę pożyjemy. Natomiast całe szczęście jest opcja i to jest szeroka opcja. W takiej opcji z przejścia na DDR3 na DDR4 nie było, żeby można było kupić tak dużą ilość płyt głównych na DDR4. I moim zdaniem najlepszą teraz opcją będzie kupienie płyty na DDR4, Alder Lake'a i oczywiście Mobasa Z690. Stosunkowo raczej dopłata do 11 generacji czy AMD nie będzie duża. Oczywiście, że będzie. To nie jest tak, że zrobimy to 1 do 1, bo po raz kolejny po co wtedy byłyby te stare procesory? Trzeba byłoby je od razu zutylizować, bo nigdy by się nie sprzedały, jeżeli cena byłaby taka sama nowej, wydajniejszej technologii jak starej. Logiczne, że ta cena będzie różna. Natomiast wydajność, wzrost wydajności moim zdaniem będzie zauważalny, o ile nie kosmiczny, ale tutaj oczywiście ceny na testy na DDR4 muszą jeszcze wlecieć. Pytanie, jaka będzie różnica między DDR4 a DDR5, to moim zdaniem jest no dość kluczowe pytanie, bo jeżeli będzie duża, no to dużo osób będzie jednak skręcać w kierunku zakupu na DDR5. Kurczę, ceny wyglądają kosmicznie, ale no to będziemy monitorować i będę Wam o tym mówił. Natomiast zakup na DDR4 Nowa płyta główna i procesor 12 generacji. Będziemy dopłacać, ale będziemy dopłacać, tak mi się wydaje przynajmniej, do wzrostu wydajności symetrycznie, że będzie to dopłata nie jakaś tam kosmiczna, ale symetryczna. Jeżeli kupimy na DDR5, to wtedy dopłata nam się robi asymetryczna i bardzo dużo będziemy dopłacać za nową technologię, bo no płyty główne na DDR5 też są droższe, też są zauważalnie droższe niż ich poprzednicy. Na przykład MSI Z690 Unify, ja mam tutaj Z490 Unify, więc tym się zainteresowałem. Ta płyta moja kosztowała jakieś 1500 zł. Teraz kosztuje na Z690, no bliźniaczy model, kosztuje już chyba 2300. Dużo, nie? No ale mamy tam PCI Express 5.0, mamy DDR5, mamy chipset, który ma kontroler na DDR5, mamy pewnie masywną sekcję zasilania, więc takie rzeczy, jeżeli chodzi o wzrost, kosztują, a najwięcej kosztuje ta nowa technologia pod tytułem PCI Express 5.0. Mamy aż 5 gniazd na dyski M2, więc od groma, mega, ja chcę mieć tą płytę albo taką płytę, bo właśnie te dyski to mi się najbardziej przyda. 5 dysków 1 tera SSD, wow! Ale bym miał w końcu miejsce na te YouTube, które dla Was robię. A robię kosmiczną ilość danych. No i te płyty też będą droższe, więc zakup na DDR5 będzie wiązał się z ogromną dopłatą do nowej technologii. Zakup na DDR4 będzie się wiązał z taką samą dopłatą, jakby 12 generacja była procesorami, które byłyby po prostu nadal na DDR4, nie? No one jakby... Wyobraźcie sobie taką hipotetyczną sytuację, że w ogóle nie ma DDR5, nie ma jej w przestrzeni, ono nie wchodzi. Tylko po prostu Intel wypuszcza 12 generację, kolejną generację procesorów na DDR4. Ona jest wydajniejsza od poprzednika i to sporo od 11 generacji, zauważalnie dominuje nad nim w każdym aspekcie, wygrywa też z konkurencją, no i jest na DDR4. Normalnie taka dopłata jak pomiędzy 10 a 11 generacją, jak pomiędzy Zen 2 a Zen 3 była duża dopłata, duża, więc wydaje mi się, że pomiędzy 11 generacją a 12 nie ma tak dużej dopłaty i takiej dużej różnicy cenowej, jaka była pomiędzy Zen 2 a Zen 3. Cóż, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Oczywiście, ja mam nadzieję, że wszystkie testy u mnie na kanale będą. Jeszcze raz zapraszam Was na unboxing tych procków na IT Hardware i zostawcie tam suba. Wbijcie tego subika tam na IT Hardware, będę Wam bardzo wdzięczny. No i u mnie na kanale. U mnie na kanale też wbijcie. Bardzo, bardzo mi się podobają te procki. Tutaj w sumie jest taki obrazek, o Wam pokażę.
To jest chyba zrzut ekranu, jak ten wafel krzemowy i dziewiątki wygląda. No pięknie, pięknie, piękne jest to wydanie recenzenckie. Tu mam rakietę, ale od teraz będzie stało to. No chyba to muszę zwrócić, tak niestety mi się wydaje, że będę to musiał oddać. A trochę mi przykro, bo bardzo mi się podoba i koniec końców kiedyś bym chciał sobie zbudować taką półeczkę z tymi procesorami wszystkimi. Może AMD kiedyś zacznie coś na premierę przysyłać. Strasznie fajnie by to było mieć, no ale to wiadomo, pieśń przyszłości. 20 minut, <laughs> chyba że 20 minut tylko jest na aparacie, ale tyle do Was gadam. No ale nie ukrywam, no jaram się tym, jaram. Mówcie co chcecie, ale ja się tym wszystkim jaram. Nie mogę się doczekać testów. Na razie wiem tyle, co wiedziałem z przecieków, o których Wam mówiłem. To odpakowałem dzisiaj. Tutaj mam tego Mobasa po to. Hero przysłało mi jeszcze Arctica Liquid Freezera dwójkę 240 mm, więc jestem ciekawy, czy 240 mm da sobie radę z Alder Lake'iem. Jak tak, no to szapoba. Właśnie z bracketem na LGA 1700, to jest jedyne chłodzenie, jakim dysponuję. No i będzie składana platforma testowa, będzie testowany, mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu testy będą się pokazywać. Pierwsze testy u mnie. No wiadomo, są kanały, które testują moim zdaniem, jeżeli chodzi o taką technikalia, no choćby nawet na IT Hardware. Ja zawsze tam uwielbiałem czytać artykuły związane z technicznym testem, tam wszystko było tak szczegółowo, bardzo dużo programów, bardzo dużo gier, wykresiki szczegółowe, procedura testowa to jest 20 razy puszczona gra, puszczony program. Absolutne wow. Natomiast u mnie znajdą się takie pierwsze wrażenia, takie ludzkie odczucia co do tego procesora na zasadzie składam platformę, odpalam i czy jest wow, czy jest takie mech. Ale spodziewam się wowa i mam nadzieję, że takowy będzie. No i mam nadzieję też, oczywiście zobaczymy, tutaj nie mam pojęcia, czy tak będzie, że jeszcze w tym roku upgrade z 10 na 12 generację będzie w moim głównym komputerze, ale to jest na pewno grubsza sprawa i na to jeszcze muszę sobie chwilę poczekać, przeliczyć finanse, sprawdzić to wszystko. No i to zobaczymy. Na pewno u mnie na kanale listopad też będzie stał pod znakiem przeróżnych testów Alder Lake'ów. Mam nadzieję, że tak będzie. Na IT Hardware też będę robił o tym filmy. A wy dajcie znać, kto z Was wytrzymał do końca tego filmu. Napiszcie Alder, napiszcie Alder w komentarzu, jak ktoś wytrzymał do tego momentu. Bardzo wszystkim tym, którzy wytrzymali 20 minut mojego gadania, bardzo dziękuję. No cóż, nie zamierzam się ograniczać, skoro mam ochotę o tym pogadać. Jeszcze bym do Was pogadał o różnych pierdołach, bo mam naprawdę masę przemyśleń na ten temat. Te DDR5 absolutnie mnie zabiły, no ale DDR4 wydaje mi się, że będą taką no dobrą alternatywą. Problem się pojawia, o i uwaga, bo tutaj jest następne przemyślenie, problem się pojawia na jaki okres czasu Intel zapewni wsparcie dla tej podstawki. Obawiam się niestety, że będzie to taki intelowy standard, czyli dwie generacje, może 3, 4. Jeżeli byłyby to 3 albo 4, no to już jest w porządku. To wtedy można sobie to rozplanować tak, że kupujemy teraz procka na płycie głównej z DDR czwórkami i za rok podmieniamy tylko płytę główną. I w momencie, jak wychodzi 13. generacja, to my mamy nadal 12. generację, ale już na DDR5, bo będą tańsze i na płycie głównej, no nie wiem, choćby Z690, a jak wychodzi 14. generacja, to wtedy kupujemy 14. generację na właśnie Z690 i już na DDR5. Jeżeli tak dałoby się to zrobić, no to fajnie. Jeżeli nie, no to kupimy Alder Lake'a na DDR4, a później no wyjdzie Raptor Lake, czyli 13. generacja i no już głupio wrzucać 13. generację nadal na DDR4. No pewnie się da, ale wtedy już co? Wymieniamy procka i płytę główną? Niby tak. No zobaczymy, tak naprawdę moim zdaniem akurat w tym momencie przejścia z jednych ramów na drugie przydałoby się dłuższe wsparcie dla platformy. Później już nie jest to moim zdaniem aż takie istotne, ale w momencie tego przełomu, gdzie DDR5 są drogie i musimy kupić, wymienić całą platformę włącznie z RAM-em, tu by się przydało większe wsparcie, bo ten RAM tutaj najbardziej mnie boli, przyznam szczerze, jeżeli chodzi o cenę, no bo zestaw 64 giga, który mi jest naprawdę potrzebny do montowania, kosztuje tyle, ile procek. To jest dużo pieniędzy, nie? 32 giga, no to jest taka fajna liczba, kosztuje 1500 zł, czyli tyle co bardzo dobry Mobas, no teraz już trochę gorszy, tyle co i piątka, więc no to nie jest może jakaś straszna cena, czy jest, no dobra, jest, patrząc na DDR4 ile kosztują, to jest straszna cena, ale mimo wszystko jednak mi się wydaje i tak chyba jest, że teraz będą kupować najwięksi fani, geecy i tak dalej. A ci, którzy robią upgrade, no to spokojnie zamiast 11 generacji będą mogli kupić 12, ale na DDR4 i ten upgrade będzie widoczny, będzie wzrost mocy, a nie będzie tak bolesny kosztowo. Cóż, więcej takich przemyśleń na pewno w następnych dniach, dlatego już dzisiaj kończę, bo naprawdę raz, że późno wlatuje ten odcinek, właśnie przez to, że późno do mnie dotarła przesyłka z prockiem, a dwa, że no mamy czas na te wszystkie rozważania. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Dajcie znać, kto wytrzymał do końca. Naprawdę dziękuję wszystkim tym, którzy tyle minut ze mną spędzili. No i dziękuję mojemu głosowi, że wytrzymał. Dałeś radę, stary żółwik. A ja Wam życzę miłego wieczoru, dnia, nocy. Widzimy się jutro w kolejnym filmie i do zobaczenia. Cześć!